O, jestem dzisiaj na drugim dniu Międzynarodowego Festiwalu Komiksów i Gier. Jest godzina 9, więc jak możecie zauważyć, wystawcy dopiero rozkładają się po dniu pierwszym. Tu mamy sporo rękodzieła, bryloczków, figurki. Chodźcie, wejdźmy bliżej.
Powiem wam, patent spracowy.
Star Warsy. Tutaj trochę Marvela, Władca Pierścieni. Zobaczcie jak. Tutaj wydawnictwo Lost in Time. Non-Stop Comics. A tutaj mamy całą ścianę Funko. A tutaj już macie szlaban od stoiska Egmontu. Plakaty. No i tutaj stoisko Egmontu. A tutaj Azyl Komiksu, gdzie można kupić komiksy zagraniczne, amerykańskie, w dość przystępnych cenach. No i tutaj stoisko Jatty, jak zwykle wielkie i majestatyczne. A tutaj trochę grafiki komputerowej, drukarki 3D, gdyby ktoś chciał sobie zrobić własne figurki. Scena główna. A jakaś impreza. Tutaj podkładki. O, dziękuję, nie musieli. Stoisko Waneko. No naprawdę spore. Polish Comics Art. Okay, Uniwersum Dead. Trochę gier. To stoisko z koszulkami, ale jak widać jeszcze nie jest czynne. Plakaty. I też stoisko z figurkami i koszulkami. Ok. Przejdźmy teraz w tamtą stronę.
Też figurki. Tutaj markery i rzeczy do rysowania. Futra. Tak. Gildia. I chodźmy jeszcze. Przejdźmy jeszcze w tamtą część, bo tam jeszcze nie byłem. A tutaj mamy słodkie pluszaki. Liska. A tutaj mamy Best Comics, który przywiózł między innymi nowe komiksy wydawnictwa Elemental, w tym Goldraka. I tutaj mamy Nagle Komiks, CD Action. Tutaj fajne rękodzieło, sklep z figurkami,
Zmienię magazyn.
Pokemony, karty i koszulki. Tutaj autorzy. No i trochę koszulek i merchu licencjonowanego. Tu mamy strefę gier na głównej arenie. Można też sobie zakupić gierki. Stoisko z planszówkami. Tutaj podręczniki do RPG-ów. Figurki, podręczniki. Tu można kupić kostki, inne planszóweczki. Oczywiście więcej Pokemonów, Warhammer. Nie? Tutaj macie nową planszówkę Thorgala. Mój egzemplarz prawdopodobnie powinien przyjść jeszcze w tym miesiącu. Więcej kostek, więcej Pokemonów. No, tutaj wydawnictwo Vesper.
I więcej figurek. Dobra. Ale chodźcie zobaczyć to cudo. To wszystko to są postacie wyklejone z papieru. Naprawdę muszę wam powiedzieć, że robi to piorunujące wrażenie. Niesamowite. Zobaczcie na tego Yodę. Tutaj Pokemony, Power Rangers, Ben 10, więcej Pokemonów, ale zobaczcie na tego Blastoise'a. Po prostu cudo. No i jeszcze postacie z gier, tutaj między innymi Link i Zelda. Tu mamy stoisko Pana Europy i jeszcze figurki. No, naprawdę świetnie to wygląda. No, przyznam się szczerze, ja osobiście uwielbiam Gundama, ale zobaczcie na tego. To się nazywa. No i teraz coś. No po prostu mistrzostwo świata. A tutaj jeszcze jest strefa TVN-u, HBO i oczywiście legendarny tron z gry o tron, w którym sobie można zrobić selfiaka. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o płytę główną i przejdźmy zaraz do stoisk naokoło areny. Tu na dole chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. To jest stoisko Muzeum Komiksu, gdzie promują nowe wydanie Flasha Gordona. I tu oczywiście, zobaczcie, jest oryginalne amerykańskie. Tutaj jest polskie z 38, no i oczywiście tutaj reedycja. Ale zobaczcie, jakie mają fajne, oryginalne plansze komiksów. To jest naprawdę coś wartego uwagi. Naprawdę, to jest coś, czego w Polsce naprawdę, naprawdę brakuje teraz. Jeszcze wejdźmy z tej strony. Zobaczcie.
Oryginalne plansze komiksowe. No, prawdziwa gratka dla fanów. I tu jeszcze stoisko Scream Comics. Dobra, przejdźmy na górę. Tu mamy stoiska z rękodziełem i z innymi książkami. Można oczywiście kupować grafiki bezpośrednio od artystów. Jak tutaj. Princiki. Kubeczki z własnymi grafikami.
Zajebiste.
Możecie się zobaczyć. No to jest świetny tytuł. Dickhead. Wczoraj oglądałem z kumplem i powiem wam sztosiwo. No i bardzo dużo jest takiego self-publishingu grafik. Tutaj autor robi wrysiki na własnych komiksach. Klimatyczne. To jest główne wejście.
Tutaj gdzieś jest stoisko chyba numer 1, tak? Dziękuję.
Tu można kupić archiwalne komiksy. I tutaj kolejne wydawcy. Tutaj są komiksy zagraniczne, też trochę archiwaliów, między innymi kolekcje. Tutaj seria od Egmontu. I tutaj kolejne archiwalia, są też książki. Możecie zobaczyć. No i dalej. Arciki, princiki, self-publishing, strefa komiksu, bardzo fajny sklep. I tutaj informacja. Dalej trochę archiwaliów. I tu znajdujemy już część polskich wydawnictw. Mamy Team of Comics. Tutaj mamy Kurca, wydawnictwo, Instytut Kultury Popularnej, Centrala Comics, Kultura Gniewu. No i tutaj Hanami, Ongryz. Mamy słodycze japońskie. Mamy stoisko z Umbrella Academy. Tu mamy połączenie Atom Comics razem z Mucha Comics. I tutaj też oczywiście można kupić mangi i figurki. Kolejne arciki, princiki. To jest Mandioca.
Ręcznie robione biżuteria. I kolejny arciki, self-publishing, przypineczki, biżuteria własnej roboty. To jak sobie. I tutaj też troszeczkę archiwaliów, koszulki. Dzisiaj oczywiście jest znacznie mniejszy ruch niż był wczoraj, ale też jeżeli się dobrze przyjrzycie na filmie, możecie zobaczyć, że mamy trochę cosplayerów i tu kolejne autorskie komiksy, pluszaczki, notesiki i tutaj autor robi małe wrysy, dużo grafik. Mamy właśnie autorów własnych i kolejne graficzki, princiki. Naprawdę bardzo fajnie. I tutaj stoisko między innymi Rafała Szłapy, autora Blaira. Ja wczoraj dostałem od niego wrys z dedykacją, więc naprawdę super sprawa. No i tutaj dalej self-publishing, self-publishing jak najbardziej. I to jest naprawdę bardzo fajna, fajna część tego festiwalu. Dalej. Nie, naprawdę stoiska są bardzo fajne, porozwieszane arty, printy różnego typu. A tutaj jest stoisko KSU. Ostatnio byłem na jej wystawie w Lengrenówce. Naprawdę. No. Princiki, jeszcze więcej princików. Dobra. To są Polish Indie. Jeszcze zobaczmy tutaj też kolejne. A tutaj są bardzo fajne arty z My Hero, z zielarki, bryloczki, ręcznie wyszywane pluszaczki.
Też kolejne stoiska, biżuteria. Oto stoisko Yaoi Market. Tu jest wejście dla VIP-ów, jakieś przekąski. Dalej strefa arcików. No jest tego naprawdę dużo, więc myślę, że każdy, kto by przyjechał na MFK, naprawdę znalazłby coś dla siebie. Łóżka, łapki. Do wyboru, do koloru, naprawdę. No jest to w zasadzie niesamowite, ile tego jest. To już chyba... O, zobaczcie te bryloczki. Są też z Miku. I pluszaczki. O, wydaje mi się, że już powoli zatoczyłem kółko. Także mam nadzieję, że takie tournée po Międzynarodowym Festiwalu Komiksów i Gier w Łodzi w edycji 2024 Wam się podobał. Oczywiście tutaj rękodzieło, autorzy i własne tutaj jeszcze. Także ja Was serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału
No to jest ostatnia ćwiartka.
i mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnych relacjach.
Tam jest szatnia, tam weszliśmy.
I dzięki wielkie, do zobaczenia.